Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy kopiować jakieś dane do schowka. Potrzebujemy do tego pluginu Add Plugins, zróbmy sobie Copy to Clipboard, używane przez Air, albo bardziej zrobione przez Zero Code. Instalujemy go sobie i co potrzebujemy zrobić? No, zróbmy sobie jakieś miejsce, gdzie będziemy po prostu wrzucali sobie jakiś tekst, dajemy sobie jakiegoś inputa, a potem damy prosty przycisk, który pozwoli nam to skopiować, więc dajemy sobie przycisk. OK. Add workflow i szukamy sobie naszej akcji z copy. Tutaj mamy opcję z pluginami i mamy takie coś jak copy element. Możemy skopiować sobie z elementu, z e, bardziej element, tutaj z elementu from element, albo z jakiegoś statycznego tekstu lub też z e, formatowaniem. Nas interesuje from static text i możemy sobie tutaj wrzucić coś, co jest oczywiście albo z bazy danych, albo w jakiś inny sztywny tekst sobie tutaj wpisany, albo to, co przed chwilą nasz użytkownik podał w input a value. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Zróbmy sobie preview. Wrzucamy sobie jakiś tekst, więc piszemy sobie tutaj coś, a następnie klikam Edit Me, no i zobaczmy. Kasuję, w kontrol V wklejam i mam dokładnie ten tekst. Jeszcze raz sobie coś dopiszę, kopiuję, usuwam, kontrol V wklejam i mam skopiowane do schowka moje dane.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!